Przejdźmy teraz do Willingen. dwa tysiące siódmy rok, luty. Kontrowersyjne zawody. Milan Tepesz w obu seriach wyjątkowo długo przetrzymywał pana na belce. Po konkursie powiedział pan w telewizji polskiej wprost: zostałem zrobiony w konia. Czy to jest moment, w którym poczuł się pan najbardziej pokrzywdzony przez decyzję jury, jeśli chodzi o całą karierę?
Czy było parę takich momentów? Ja wiem, że dla jury to jest trudne zadanie, szczególnie dla, dla osoby, która jest odpowiedzialna za właśnie to puszczanie czy zapalanie świateł. Ja miałem parę takich, takich momentów i jednym, jedną, jeden taki moment to pamiętam bardziej od tego, to było, to była Hakuba, gdzie pojechałem tam jako, jako wielki faworyt na treningach, skakałem od wszystkich o dwie, trzy belki niżej, a później w zawodach podniesiono tę belkę, więc nie wygrałem tych zawodów, bo po prostu na samym starcie, jakbym zrobił to na sto procent swoich możliwości, no to wylądowałbym na płaskiej i mogłoby się to źle skończyć. I ludzka psychika w ten sposób działa, że ty jakby dopasowywujesz się do pewnych rzeczy. Ja później miałem pretensje nie tylko do jury, ale również do, do dyrektora e, skoków narciarskich. Wtedy jeszcze był e, Hofer tym dyrektorem. Dlaczego ta belka była tak wysoka? Zresztą trener również miał dużo pretensji o to. E, dostałem trochę taką niefajną odpowiedź, więc nie będę jej tutaj przytaczał. E, ale no, myślę, że było to troszkę krzywdzące. Dzisiaj byłaby inna sytuacja, bo dzisiaj moglibyśmy sobie sami obniżyć tę belkę i, i wtedy dostać za to dodatkowe punkty. Ale no takie sytuacje miały miejsce i to jest jakby poza tobą. Ty siedzisz na rozbiegu e, i w zasadzie ty o niczym nie decydujesz. Twoim takim bezpośrednim przełożonym jest trener, który podnosi chorągiewkę, opuszcza ją, puszcza cię lub cię nie puszcza lub każe ci zejść. I ty musisz mu ufać w stu procentach i wierzyć w to, że, że to jest taki twój jakby bezpośredni e, przełożony, który, któremu musisz zaufać, żeby, żeby wszystko było okej.
Właśnie ta Hakuba teraz dla sprostowania. Czy pan mówi o dwa tysiące pierwszym roku, kiedy pan przyjechał pierwszy raz z koszulką lidera na Puchar Świata, czy o dwa tysiące czwartym, kiedy był pan po dwóch drugich miejscach w Zakopanem?
Myślę, że to było chyba... Kurczę, nie pamiętam teraz dokładnie, który to był rok.
W dwa tysiące drugim w Hakubie pana nie było, w dwa tysiące trzecim gdzieś tam w czołowej dziesiątce.
Nie wiem, czy to w ogóle nie było letnie Grand Prix.
dwa tysiące czwarty może.
No.
Wtedy, kiedy już pan przy-, przyjeżdżał jako lider.
Możliwe, że tak. Ja, ja powiem szczerze, to da, mam bardziej takie przez te wszystkie lata bardziej pamięć taką do danego jakiegoś sytuacji niż do, do lat, które by, bym, bym pamiętał dokładnie i rzucał tutaj teraz w tym momencie liczbami.
Mhm. Cieszę się, że pan wspomniał też o Walterze Hoferze, bo teraz przyszło mi do głowy takie pytanie. W polskim internecie często padały teorie, że Hofer i Tepesz chcą ukrócić pana dominację i to wszystko. Docierały do pana te głosy?
Nie, myślę, że, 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 że nie docierały do mnie na tyle, że ja byłem gdzieś tam skoncentrowany na sobie, co mam robić i, i de facto myślę, że mało kto był w stanie wtedy powstrzymać gdzieś tam e, e, moją karierę, ze względu na to, że ja po prostu robiłem swoje. Ja byłem do tego przygotowany i wszystko robiłem w tym kierunku, żeby po prostu dobrze skakać.
Sezon dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy, no dla pana bardzo przewrotny. O jego początku to już rozmawialiśmy. Przez styczeń, przez luty zaczęły się zwycięstwa w Oberstdorfie, w Titisee Neustadt było więcej podiów, no i ta legendarna gonitwa za Andersem Jakobsenem. Pan woli rolę tego, który goni, czy tego, który jest goniony?
To jest bardzo zależne od sytuacji.
No to
<laughs> Jeśli, jeśli jesteś naprawdę w dobrej dyspozycji, zacząłeś dobrze, to oczywiście nie ma problemu taki, że, żeby bronić tego, tego tytułu czy, czy tej swojej pozycji. E, jeśli ten początek był niezły, ale nie taki dominujący, no to zawsze jest lepsza ta rola tego goniącego mimo wszystko. E, bo ten, który ucieka, ma zdecydowanie trudniejsze zadanie, ze względu na to, że nie tylko musi e, dobrze skakać, ale musi też patrzeć cały czas na plecy, jak, jak inni to robią, a ty zawsze chcesz dogonić tego najlepszego. I za tobą, za tym najlepszym zawsze jest ta przynajmniej trzydziestka w drugiej serii, która chce go przeskoczyć.
Mm, Czy rekordowe sto pięćdziesiąt jeden i pół metra w Willingen w dwa tysiące pierwszym roku to był najbardziej szalony skok w Pana karierze?
Myślę, że takich skoków było parę. Na pewno Trondheim, e, rekord skoczni. E, Myślę, że, że jeszcze bym pewnie znalazł parę takich skoków, które, które no, były szalone. Na pewno Harrachów po, po zwycięstwie w turnieju czterech skoczni, gdzie wszyscy, szczególnie niemieckie media mówiły, że na mamucie sobie nie poradzę. Więc ja myślę, że jest parę takich naprawdę skoków, które utkwiły mi bardzo mocno w pamięci i które pamiętam, a jak nie pamiętam, to jak sobie puszczę gdzieś tam na YouTubie, to sobie przypomnę. <laughs>
Mm.